Najchętniej kupowane nowe ciągniki w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Obserwuj po kolejną część. Podium zajmuje Farmtrac Tractors Europe dwadzieścia sześć cztery W D. Model Farmtrac, który w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku znalazł aż sto dwadzieścia osiem nabywców. To kompaktowy i lekki ciągnik o mocy dwudziestu pięciu koni mechanicznych. W świetle dzisiejszych standardów trudno go uznać za pełnoprawny ciągnik rolniczy. Jednak mimo to cieszy się dużym zainteresowaniem wśród rolników, którzy wykorzystują go do drobnych, precyzyjnych prac na polu. Równie chętnie sięgają po niego osoby pracujące w sektorze komunalnym, sadownictwie oraz przy uprawach pod odsłonami, takich jak tunele foliowe czy szklarnie. Ten niewielki ciągnik waży około tony i jest wyposażony w napęd na cztery koła, co zapewnia dobrą przyczepność nawet na trudniejszym terenie. Przekładnia dziewięć biegów do przodu i trzy do tyłu pozwala na dostosowanie prędkości do różnych zadań, a dwie prędkości wału odbioru mocy, czyli W O M pięćset czterdzieści i ekonomiczna pięćset czterdzieści E zwiększają uniwersalność urządzenia, umożliwiając podłączenie różnorodnego sprzętu. Cena katalogowa standardowej wersji Farmtrac dwadzieścia sześć cztery W D wynosi około czterdziestu sześciu tysięcy złotych netto, co czyni go przystępnym rozwiązaniem dla osób szukających lekkiego i funkcjonalnego ciągnika. Dla tych, którzy preferują wygodę i łatwość obsługi, dostępna jest także wersja z przekładnią hydrostatyczną, której cena to około pięćdziesiąt tysięcy złotych netto. Obserwuj, aby się dowiedzieć, kto jest dalej.